Prasowej po meczu Pogoń Siedlce Znicz Pruszków, wynik dwa do jednego. Jako pierwszego komentarza spotkania poproszę trenera zespołu tutaj z Pruszkowa.
Dzień dobry, witam wszystkich. W pierwszej kolejności chciałem podziękować swojej drużynie, bo pomimo tego, że pierwsza połowa nam nie wyszła, nie zaprezentowaliśmy się tak, jak chcieliśmy. Straciliśmy bramkę po, po stałym fragmencie, po rzucie z autu. Wiedzieliśmy, że, że to jest mocna broń Pogoni Siedlce, ale wiadomo, że wiedzieć, a przeciwstawić się to, to dwie różne rzeczy. Druga połowa uważam, że dużo bardziej otwarta. Mieliśmy kilka sytuacji do strzelenia bramki po już przy rezultacie jeden jeden. Niestety dzisiaj nie wpadło. Gospodarze w ostatniej akcji meczu strzelili na dwa jeden. Taki jest sport, trzeba to wziąć na klatę i pracować dalej. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o komentarz do, do meczu trenera Pogoni.
Pierwsza połowa zagrana naprawdę dobrze przez, przez mój zespół. Strzelona bramka. Druga połowa całkiem, całkiem inny mecz. Bardzo ofensywna gra Znicza. Mamy sytuację Karola, gdzie, gdzie na dwa zero mogło być już, jak to się mówi, po balu. Niestety za, za kilka sekund przeciwnik wyrównuje i, i, zaczyna, i zaczyna być groźnie w naszym polu karnym. Tak jak trener powiedział, ostatnia akcja meczu zaważyła na tym, że, że dzisiaj wygraliśmy. Niesamowita determinacja z jednej i z drugiej strony i wiara moich zawodników w to, że, że dzisiaj wygrają. Myślę, że to było, że to było bardzo ważne. Piłka jest przewrotna. Ostatnio dostajemy w ostatniej sekundzie bramkę z L K S-em. Dzisiaj strzelamy, tak więc, tak więc tak zawsze w piłce chyba jest wypośrodkowane. Cieszymy się ze zwycięstwa, które bardzo nam było potrzebne. No i, no i chyba, chyba tyle o tym meczu, bo więcej, więcej chyba już nie mam nic do powiedzenia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma pytania do trenerów? Jeżeli nie ma pytań, dziękuję Państwu za przybycie.
Dzięki.